Cześć moje drogie osoby spod znaku Koziorożca, witam serdecznie, zapraszam Was na cotygodniowy horoskop. Będzie on nieco zmieniony, mam nadzieję, że się spodoba. E, tutaj utworzyłam troszkę inaczej, ujmując pewne kategorie. Zobaczymy, jak wyjdzie. E, Wy na pewno mi dacie znać. Dziękuję za subskrypcję kanału, za łapeczki w górę, no i za te piękne serduszka, które wysyłacie. No i już patrzymy tak, jaka energia. Energia pracy to drzewo życia. Energia uczuć w tym tygodniu to wisielec. Energia rodziny, kochankowie. Finanse, wieża. U, to będzie dynamiczny czas. E, na co zwrócić uwagę? Ósemeczka denarów. Seniorzy, diabeł oraz zdrowie, król buław. A więc układ jest dynamiczny, e, będzie wskazywał na pewne tendencje zmiany. E, I mamy pierwszą kartę drzewo życia. Specyficzna karta drzewa życia na, na układ związany z pracą. Pierwsza karta, czyli to, co dzieje się, dzieje się dobrze, obojętnie co to jest. Musimy albo doceniać, czy powinniśmy właściwie doceniać to, co mamy dobrego, a jeżeli coś będzie trudnego, to po prostu rozumieć, że trzeba to pokonać, trzeba to przejść, mieć w sobie tą siłę, natomiast nie załamywać się, czy nie użalać, no bo niestety w tej karcie jest to, że no, chcąc, nie chcąc, no jakby zgadzamy się na coś, tak, przychodząc tutaj z góry, no i musimy zrozumieć, że nasze działanie po prostu może coś zmieniać, to prawda, natomiast negatywna energia jest jak najbardziej niewskazana. No i tutaj trzeba też cieszyć się mimo wszystko z tego, co dobre jest, bo to też wbrew pozorom wcale nie jest takie proste i oczywiste, jak się wydaje. Uczucia, aspekt związany z wisielcem, a wisielec to przewrócenie świata do góry nogami. Jeżeli szukamy tej miłości, może się okazać, że to nie będzie ta właściwa chwila, coś się zmieni, coś się trochę przetransformuje, być może będziemy coś musieli poświęcić, ale na pewno na siłę nie przyciągniemy nikogo do siebie. Jeśli mamy relację, też coś się na tyle zmieni, iż nie pozwoli na dynamiczny rozwój i trzeba będzie spojrzeć na kwestię uczuć czy partnera, partnerki zupełnie od innej, niestandardowej strony. Rodzina. Kochankowie. W kwestii rodziny czekają nas jakieś trudne wybory i być może trzeba będzie do kogoś się zbliżyć, może powinniśmy okazać uczucie i w ogóle serce, czy głos serca będzie nam mówił i powinniśmy go podpowiad-, powinniśmy go posłuchać, bowiem serce może nam podpowiadać najlepsze rozwiązania. Nie, tylko no, trzeba się otworzyć na kwestię miłości. Chcę to zrobić, czy tego nie chcę zrobić, tak? Czy faktycznie czuję taką no, chemię, a, że to jest właściwe dla nas, dla, dla naszej rodziny, czy też nie.
Wieża na finanse oznacza zmianę, ruinę, stratę, czasem wydatek, poważne zrządzenie losu, które drenuje czasowo finanse i które mogą być zniszczone, przetransformowane, zmienione i będą wymagać po prostu odbudowy, regeneracji na dany czas. Czy finanse, czy wiadomość na przykład o finansach w jakiejś sytuacji może być dla nas jakimś szokiem czasowym, no ale jest to rodzaj wstrząsu, ruiny planów tak zwanych. Na co zwrócić uwagę? Osiem denarów na pracę nad sobą, nad sytuacją, nad schematycznością, by mimo wszystko, wobec tego, co tu się będzie działo, zachować schemat, skrupulatność, rzetelność, nie ulegać złym wpływom. Seniorzy, diabeł. Diabeł wskazuje na uzależnienia, manipulacje, toksyczne układy, e, strach, lęk, e, obłudę, fałsz. No i ma, e, możemy tutaj być egoistyczni my lub ktoś z naszego otoczenia. E, być może staniecie się, czy, czy będziecie niewolnikami w jakiejś kwestii, ale pamiętajmy, że diabeł jest energią czasową i też specyficzną, bo diabeł nas jakby namawia do inteligentnego rozwiązywania problemów, czyli zawsze diabeł tkwi w szczegółach. Jeśli coś będziecie podpisywać, na coś się zgadzać, to bądźcie sprytni, a unikniecie problemów czy pułapek intelektualno-sytuacyjnych czy finansowych. No i zdrowie, król buław, karta energii silnego mężczyzny, które może motywować nas do działania, karta wiadomości zaskakujących, dynamicznych, karta determinacji, warunkowości troszeczkę. Chcesz lepiej funkcjonować, to musisz zrobić to i to. To jest konkret, to jest narzucanie woli. To jest bardzo dobry czas, by coś zmienić, by poddać się energii konkretnej, zdecydowanej. Tutaj uważamy na kości, stawy, mięśnie oraz stany zapalne, stany podgorączkowe. No ale tu będzie jakaś motywacja silna nas do działania, do dyscypliny, która będzie kluczem i ona wpłynie pozytywnie na nasz stan zdrowia. Tak więc tego Wam życzę, wszystkiego dobrego, pozdrawiam. No i idziemy dalej do zodiakalnych wodników. Witam serdecznie i zobaczmy tutaj już za chwilę, drogie wodniki, jak układ będzie się dla Was przedstawiał, czego możecie się konkretnie spodziewać. Układ jest nowy, za chwilę dowiecie się, jak będzie się on przedstawiał. Energia pracy, król mieczy, energia uczuć na ten czas, król buław, energia rodziny, trzy puchary, Energia finansów, siedem buław. Na co zwrócić uwagę? Dwójeczka buław, seniorzy, sąd ostateczny, no i zdrowie, pięć pucharów. Pierwszy król mieczy już nam wskazuje energii pracy, która to będzie wymagać od nas opanowania intelektualnego, ogłady, dyplomacji. Jeżeli chcemy tutaj zachęcić kogoś do współpracy z nami, no to musimy być bardzo sprytni, przekonywujący, ale delikatni, bo z królem mieczy się nie walczy. Tutaj obojętnie jakie formalności będziecie załatwiać, pilnujcie ich, pilnujcie tych spraw, szczegółów, bo król mieczy może nie przywiązywać tutaj uwagi do pewnych kwestii i w sposób dyplomatyczny być może trzeba będzie mu o czymś przypomnieć, obojętnie czy pracę macie, czy też nie. Uczucia. Kolejny król, tym razem król buław, wskazuje nam na oczywiście aspekt dynamicznego mężczyzny. Być może to mężczyźni, no mimo wszystko, będą wpływać na kształt relacji, decydować. Cokolwiek to będzie znaczyło, będzie to dosyć ciekawe doświadczenie. Jeśli jesteśmy samotni, my możemy przejmować kontrolę, ale też e, na przykład jeśli jesteśmy kobietą, no to możemy mieć pewność, że tutaj właśnie ta energia męska będzie decydować w układach nawet nowych, świeżo stworzonych. Jeśli mamy kogoś, to w relacjach też może być tak, że dodatkowo jakiś mężczyzna będzie wpływał no, dynamicznie, zaborczo na pewne kwestie. Finanse, nie rodzina, przepraszam, rodzina tutaj była trzy puchary. Trzy puchary już wskazują nam na aspekt zabawy, celebracji, uroczystości, świętowania i takiego zbliżenia się wszystkich do siebie, raczej luźna, miła i przyjemna atmosfera. Dalej, teraz będzie aspekt finansów i jest to aspekt siódemeczki buław. Finanse będą wymagały od nas jakiejś konkretnej postawy. Być może będziemy musieli się przed czymś, przed kimś bronić. Być może ktoś będzie chciał wyciągnąć od nas pieniądze. Tutaj nie możemy się dać zbić z tropu, czy zawalczyć będziemy musieli o kwestię finansów. Na co zwrócić uwagę? Dwójeczka buław. Na pewno na ruch. Dobra karta perspektyw wyjazdu. W ogóle otworzyć się na jakieś ścieżki dynamiczne i jest, co to jest, co tutaj jest ważne, że najważniejsze nie jest rozmyślanie o czymś, ale właśnie działanie, bowiem w tej karcie można bardzo dużo fajnie uzyskać, jeśli odpowiednio wykorzystamy otwierające się przed nami drzwi.
Seniorzy sąd ostateczny, karta rozliczeń. Dla jednych będzie to karta w relacjach i w ogóle w życiu, która mu będzie wskazywać na pozytywy, na świętowanie, na jakieś nagrody, na zwycięstwo nawet w sądzie ewentualnie, tak? A dla innych może być no, pewnego rodzaju zmaganiem, tak? I tutaj na przykład jeżeli coś jest negatywnego, no to uważamy na ten aspekt prawny, urzędowy, na konflikt na przykład z prawem też oczywiście. Zwróćmy uwagę też na to, co robimy i co robiliśmy. Nie popełniajmy też błędów z przeszłości. Na przykład nie wpuszczajmy osób do swojego czy, czy sytuacji z przeszłości, które już nam zrani, które, które nas zraniły, czy osób, które dokonały zniszczeń, bowiem ponownie coś się dokona i nie dokonamy tego postępu. Tak więc raczej odsuńmy się na stałe od złych aspektów swojej przeszłości i nie popełniajmy właśnie tych samych błędów. Zdrowie, pięć pucharów, wskazuje przede wszystkim na e, załamania troszeczkę takie mentalne, emocjonalne, bóle głowy, e, aspekt e, takiego jakby niedoceniania siebie, takie właśnie spadki emocjonalne. E, coś może być nieprzyjemnego, tak w kwestii zdrowia. Może to zdrowie po prostu nas przyprawiać o zawrót głowy, bo możemy czuć się źle, może być też właśnie jakiś aspekt nieprzyjemnych wiadomości. No i tutaj po prostu zwróćmy uwagę na to, że jest to czasowe, ale też, że można sobie pomóc, bo w tej karcie owszem trzy puchary są rozbite, ale też dwa pozostają nienaruszone. Tylko od nas zależy, czy je wykorzystamy. No i tutaj też zwróćmy uwagę na układ moczowo-płciowy, hormonalny, nerki, no ale przede wszystkim ta energia psyche i emocji będzie najistotniejszą. Tak więc dbajcie o siebie, wszystkiego dobrego, pozdrawiam. No i przechodzimy dalej do zodiakalnej rybki. Witam serdecznie, drogie rybki, i już patrzymy, co tam u Was, jak tam się będzie przedstawiało, a za chwilę objawię Wam tutaj nowy horoskop w nowej formule. Mam nadzieję, że się spodoba. Dziękuję za dotychczasowe komentarze, za to, że jesteście i za subskrypcję kanału. A jaki to układ? Pierwsza karta, energia pracy, trzy denary. Energia uczuć, dziewięć pucharów. Energia rodziny, król denarowy. Finanse, as pucharowy. Na co zwrócić uwagę, rycerz mieczy. Seniorzy, dziewięć mieczy. No i zdrowie, świat. E, I tutaj pierwsza karta jest bardzo fajną kartą, bo to karta współpracy, awansu, mm, wspólnych projektów, no i takiej mocnej przyszłości opartej na tym, że ludzie będą chcieli z nami właśnie tutaj e, tworzyć to, co, co jest dla nas istotne. E, tak więc jeśli szukamy pracy, możemy ją otrzymać. Tutaj jak najbardziej awans społeczny, sytuacyjny. Jeśli mamy pracę, także zabłyśniemy i dzięki osobom trzecim będziemy no, mogli tutaj wzmocnić swoją pozycję, zostać dostrzeżonymi, no i dalej wznosić się ku lepszym czasom właśnie w sferze zawodowej. Uczucia. Dziewięć pucharów. Myślę, że aspekt związany przede wszystkim z zabawą, frywolnością, lekkością. Jeśli szukamy teraz relacji, no one będą, bo tutaj jak najbardziej takie, tylko że mogą podchodzić do nas osoby, które nie do końca planują na razie w jakimś sensie wiązać się, tak? No to jest karta hedonizmu, czerpania radości z bycia tu i teraz, chwytania chwili. chwili. Jeśli mamy kogoś, no to tutaj właśnie też możemy właśnie czerpać chwilę, bawić się, ale dla Was będzie zupełnie to inny wymiar, być może właśnie w tej relacji, w tym czasie jest to potrzebne i także powinniśmy dać sobie tutaj no, taki większy luz. Rodzina, król denarowy, aspekt wygodnego mężczyzny lub spraw formalno-urzędowych. Być może tak naprawdę będzie trzeba coś załatwiać w kwestii osoby z rodziny i mogą być to sprawy związane z lekarzami urzędowe, prawne. No i taka wygoda, tak. Tutaj zwróćmy uwagę, bowiem ktoś z rodziny może być nieco wygodnicki i trzeba będzie odpowiednio to wszystko sobie poukładać, czy może być to dla nas wyzwanie na ten czas. Finanse, tak, rodzina finanse, as pucharów, nowa energia, nowe możliwości, nowa cenna, zaskakująca znajomość lub sytuacja, która prowadzić będzie nas do ekscytacji i euforii. As pucharów kojarzy się ze świętym Graalem, taką energią, że odnaleźliśmy coś lub kogoś, co wskazuje na niezwykłe możliwości. No i to zadowolenie będzie naprawdę ogromne. Na co zwrócić uwagę? Rycerz mieczy, no, na nerwową em, osobę, która może wprowadzać chaos i intrygę do naszego życia albo kłótnię. E, seniorzy, dziewięć mieczy. Dziewięć mieczy wskazuje na lęki, obawy, czarnowictwo. Możecie być napięci, ale zupełnie niepotrzebnie. Pamiętajmy, że w tej karcie największe cierpienie, okrucieństwo możemy sobie my zadawać własnymi niepotrzebnymi myślami. Uważajmy też na nerwową, napiętą, atakującą mentalnie czy słowami kobietę, bo jest to niestety w tym tarocie, ale nie tylko, kobieca karta. No i zdrowie, karta świata, ogólnie karta podsumowująca, karta zakończeniowa, karta pomyślności, wejścia z jednego etapu do drugiego, ale właśnie pomyślne zakończenie, dobre rozwiązania, dobre wiadomości, spotkanie niezwykle utalentowego, to utalentowego, utalentowanego lub e, sławnego lekarza, który nam może z-, po prostu zrewolucjonizować to życie zdrowotne i pomóc. Karta podróży oczywiście, e, ale tak, zwróćmy uwagę Na ruchy, na trochę kości, stawy, kręgosłup, na choroby wirusowe, bakteryjne, no i takie niezwykłe, egzotyczne, bowiem no jest to karta świata, więc jeśli podróżujemy, to może warto tutaj po prostu pomyśleć o tych kwestiach zdrowotnych, czy coś nam na przykład no, nie zagraża, jeśli jest to na przykład bardzo, bardzo tam egzotyczna podróż. Może jest to jakiś tam dla Was znak. Natomiast sama w sobie jest kartą, no tak jak mówiłam, pomyślnego zakończenia jakiegoś etapu i wejścia dziarsko w nową em, energię zdrowotną, nowe nadzieje, nowe możliwości, nowa siła przewodnia. Tak więc tego Wam życzę. Będzie dobrze. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia. Hej!